Alicja?
Alicja jest najstarszą siostrą w rodzinie, najstarszą córką, przez co myślę, że trochę przejęła rolę matki, matki, która ciężko chorowała. W związku z czym jest bardzo odpowiedzialna, musiała być twarda. Myślę, że jest dużo bardziej pozamykana i konkretna niż, <laughs> niż jej młodsza siostra, zdecydowanie bardziej szalona. Alicja nosi w sobie dużo bólu i tajemnicy. Pewne tajemnice zdradzimy później, <laughs> ale jedną z takich tajemnic, która y, wyjaśnia się na samym początku, y, jest fakt, że Alicja choruje na tę samą chorobę, na którą chorowała jej mama. W związku z czym cały czas wisi nad nią jakieś poczucie niepewności o przyszłość, chęć zapanowania nad sytuacją, no i poczucie właśnie, że wszystko wymyka jej się spod kontroli. Prawda jest taka, że to jest pierwsze moje wyzwanie zawodowe tej rangi. To jest duży materiał, to jest fantastycznie napisana postać. Ta tajemnica, którą ona niesie w sobie, daje bardzo dużą głębię i bardzo fajne przestrzenie do grania. Bardzo się cieszę, że, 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 że mam możliwość y, pracy z Alicją.
Każdy plan zdjęciowy to także spotkania z innymi aktorami, a tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o obsadę, bardzo doświadczona i telewizyjnie, teatralnie.
Powiem szczerze, że coś jest takiego w naszym środowisku, że my się nie znamy, a się jednak znamy <laughs> jakimś cudem. I, i, i rzeczywiście tak było z Irkiem Czopem, z którym ja nigdy nie pracowałam, ale, ale z, z jakichś spotkań poprzez przyjaciół, poprzez znajomych, rodzinę i tak dalej, myśmy się już spotkali, ale niezwykle się cieszę, że spotykamy się teraz. Z Małgosią Foremniak spotkałam się, jak miałam siedem lat, ponieważ pracowała ona przy serialu Radio Romans z moimi rodzicami. <laughs> W związku z czym to spotkanie było absolutnie magiczne, jak się zobaczyłyśmy tutaj po latach. Vanessę i Piotrka poznałam tutaj, poznaliśmy się tutaj rzeczywiście na próbach pierwszy raz, ale tworzymy, mam wrażenie, jakiś bardzo fajny, zgrany team. Wspaniałe jest to, że, że, że ten zestaw ludzi jest tak czuły, czujny i, i wrażliwy na drugiego człowieka w, w, w pracy. Nie ma momentu, w którym ktokolwiek odpuszcza. Mimo tego, że rzeczywiście na przykład Laura w tym pierwszym sezonie, który teraz robimy, jest niezwykle eksploatowana i jest wymęczona. A jest cały czas we wspaniałym partnerstwie przytomności grania. No, jest to wielka przygoda i cieszę się bardzo, <laughs> że mogę brać w niej udział.
Mhm. Wyglądasz jak Lady Gaga.
Lady Gaga?
No, Lady Gaga. Jesteś przepiękna.
Potrzebuję go, siostra.
Myślę, że będzie to serial wyjątkowy, przede wszystkim ze względu na wolny, tajemniczy rytm, który wprowadzi nas w taki świat tego thrillera psychologicznego, którego ja mam wrażenie jeszcze w telewizji Polsat nie było. Że ten świat będzie y, nie tyle mroczny, co w takim realistycznym tego słowa znaczeniu prawdziwie ciężki i tajemniczy. Może to jest dobre określenie.